Sir, they're on board. Did the data give us anything?
No witam, witam was widzowie, z tej strony WujekMelek, a to jest kolejny odcinek z Call of Duty Ghost.
Developed in a factory in the port of Rio.
Kolejny odcinek z tej pięknej giereczki.
That coastline's locked down by the Fed's Third Fleet. That's why we're headed
Oj, tam damy, damy radę tej federacji, widzowie.
back on their Atlas platform.
Ogólnie jeżeli wam się ta seria podoba i inne moje serie, to wiecie co robić mój kanał.
That's pretty far behind the line.
Wiecie co robić.
What's the advantage of finding that?
Subskrypcja, dzwoneczek, łapeczka w górę, komentarz. Będzie mi naprawdę bardzo miło.
The Atlas provides
Wpadajcie na Discorda, na TikToka, na stronę na Facebooku.
and I don't want you to take the Atlas. I want you to sink it.
Nie ma problemu, już to zrobimy. Podjadę tam na pięć minut i rozwalę to. Atlas upada.
Likewise.
Eyes coming up.
O, a to co?
Last patrol's inbound.
Copy. Is that all of them?
Roger, it's a full house. See you topside.
Logan, pull the cam. Let's go.
Gdzie my jest? Aha, pod wodą.
Charges are set and everyone's home. Let's introduce ourselves. On you. Drop.
Ja to mam rozwalić? Oho, tak widzowie, lubię to. Bum!
Take them out.
Ratatatata, ratatata. Fajny ten pistolet, widzowie.
Let's move.
Nie mogę wypłynąć, jeszcze musimy podpłynąć dalej. No nie ma waszego patrolu już.
Drop your tanks and get topside!
Dobra, odczepiamy. Wow, panowie.
Come on, we need to get on that ridge before they dig in. Drop them! Don't let them...
Zadyma na pełnej widzę. A, ku-, ała! No nie! Nie chcę umierać już na początku odcinka.
Building ahead of us!
Co za namiot. <laughs> Nie da się przejść. Dobra, lewa flanka jest moja. Pum, pum. Dawaj, wychodź. Ty, wala hakama. Przez ścianę strzela. Siema, to ja, wasz kumpel.
Move up! We have to get to those catwalks!
A, granat! O, jakieś fajne bronie. O, ta jest moja ulubiona chyba, mój faworyt.
Keep moving! Work out the ridge, they're mobilizing. We're ready to move.
Wiem widzowie, że nie mam dobrego aima, ale coś się tam staram robić w tym celu. Ćwiczę. I co teraz, panowie? A co mam robić?
Line out.
Okej, niezaznaczone, jazda.
Keegan, Kick, you're on exfil duty.
Copy, moving up.
You Walker boys are with me. On you.
W górę jazda.
Step one, disable the pressure regulators. Step two, overload the fire suppression and blow this thing sky high. Keegan, right about. Get ready, weapons free at the top.
To takie małe urządzenie wyciągniecie na górę.
Take it fire, take it fire. Roger, providing cover fire. See the open.
Czysto. Nie czysto. Dobra, reloading, widzowie, moja ulubiona broń. Mówię wam, faworyt. Jeszcze ktoś? Chodźcie. O, aż podskoczył. Dostał w nóżkę i hop. I jednak tu nie idę, zawracam, ale jednak mu się nie udało.
They have the high ground. Our rounds will rip through that metal.
Amunicji braknie? Nie.
Nine o'clock. Take it fire. Fire. Cover me. They're falling back. Move up. We're clear. Moving to deck two.
Jazda, jazda, panowie. Amunicję trzeba szukać do mojej broni. Amunicjon. Którędy? Kurczę, zero mam.
Get tape.
Copy, setting charges.
Odkładaj. Aha, taśma.
Fire in the hole.
Aha, okej, dobra, wjeżdżamy.
Moving on the east side.
Check.
Przebieramy się?
Pressure regulators are up ahead. Let's move. Keep alert. Hesh, on my mark. Move. Check your corners.
Clear.
Czysto.
Room's clear. Go.
Nie czysto?
Hallway clear. Let's move. Someone had to hear that.
Teraz czysto. Kapitan wyleciał. A konie, no dobra, wchodzimy tam.
Get a breacher on that door, Logan.
Gotta move. Come on.
Oho, tak, widzowie, będzie w spowolnionym tempie, czy nie?
The door's down! Flash now!
Poszedł. I jeszcze jeden. W nas. Debil. Co ja najlepszego narobiłem? Pyk, pyk, pyk. Dobra, widzowie, idziemy. Flesza już nie ma. O ty! Marynarzu.
Close call. Pressure regulators are through here. Watch your fire.
Okej, przez szatnię.
We need the foreman alive. What are you doing? Why? Uh, shut it down, kid. No, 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 don't do it! You'll blow the stack! Stop!
What are you doing?
O to chodzi, byczku.
Stay clear of the derrick. It's about to get nasty up there.
Co jeszcze mam poklikać?
All right, let's head topside. Stay frosty. Do not fire until my command.
Oj, widzowie. To chyba będzie szybka misja.
Wait for it.
Wow!
Weapons free, go hot!
Strzelać bez rozkazu nie ma problemu. Dead. Spalimy tą budę. Upadek Atlasa. Dobra. Amunicji nie ma. Jazda. Przez płot przechodzi. No głupi. A ty co z tym R P G-iem? Nie dość, że już tyle, już tyle wysadzone, a ten jeszcze z R P G strzela. No siema, siem, siedem amunicji. Trzeba się od kogoś pożyczyć broni. Nie widać mnie? Tutaj. O, widzowie, znalazłem amunicję. Poczekajcie, kumple. Ładuję. I jazda teraz. Chodźcie. Co to?
Merrick, we secured a helo for exfil. Spooling up now.
Check! We're two mics from the command room. Coming up on the north side.
O, chyba nie ma ucieczki.
Low. The command center's through here.
Ej, co jest? Zablokowało mi coś. Wstawaj, byku. Wow. Ale rozpierducha. Dobra, ja idę. Ała. Nie mogę się podnieść. Czysto. A ty gdzie, byczku? Na górę idziemy? Nic nie widzę.
Merrick, we're on station, ready for target.
A to co to jest?
Just keep an eye on us!
Tutaj jesteśmy! Wstawaj, byku! Ewakuacja! Wow. Wow. Chłopie, chowaj się lepiej, bo cię zaraz zestrzelą. Ile jak tu jest? Myślałem, że szybka misja będzie, a tu dupa. Widzowie, inny plan. Wprowadzam w życie. To jest najlepszy sposób, żeby ich wygonić. O, już jeden został. Cztery granaty, jeden poszedł. Dead. Chodźcie, panowie, oni się wycofują. Nie dają rady. Ty wariacie.
Get those M Gs down!
Czekaj, czekaj, byczku.
Another M G on the balcony!
Kurde. A, a, umieram. Dajcie amunicję. O, dajcie broń.
Keegan, balcony secure! We're clear to
Dead. Udało mi się, widzowie. Idziemy. No tak, kurde, R P G jeszcze będziesz strzelał, głuptok. No, granata jeszcze mi rzuć. Kurde. Macie teraz. Jak tam, byczki? A to jest nasz, przepraszam, nie chciałem, naprawdę. Przyjacielu, kumplu.
Keegan, we're about to shut down the fire suppression! Logan, I'll overload the pumps. You maintain the water pressure.
Dobra, nie ma problemu.
Get that body off the console. Let's finish the job.
Dobra, kończmy tą.
Keep the pressure in the green while I overload the pumps.
Są.
Okay, here we go. Just keep us out of the red. This won't take long. First pump's down. Keep it steady.
A.
Almost there. Last one.
O.
Hit it.
Uuu, widzowie. Uuu. To jest koniec.
Keegan, we're on our way to the pipe deck.
Wszystko się rozwala.
There they are. Moving.
Uff.
Shit, Keegan!
Ping, ping, ping.
Go, go, go! We gotta get off
Jazda, jazda, jazda. A przeładuję jeszcze broń. Dawaj tą drabinę. O, złapaliśmy. Udało się. O, i pontony. Ładnie nam, widzowie, poszło. To jest misja. Tak się to robi. Upadek Atlasa. I co teraz, byczki?
We lured the Federation fleet away. But the factory is still guarded by one ship, a destroyer packed with advanced weaponry. Its air defenses prevent an attack from above, but it's vulnerable in one place. sixty feet below the waterline, near its thermal exhaust port. Keegan, Logan, I'm tasking you with this. Clear us away to that factory.
Roger that. We're gonna add one more ship to the graveyard.
Nie ma problemu.
O!
Descending.
Widzowie, misja podwodna w głębinę. Zanurzam się.
Oxygen levels look good. Scarecrow, start the clock.
A to jesteśmy we dwóch tylko? O. No dobra, braciszku. Kagan to był mój brat, tak? Jestem Logan, Kagan, dobra.
Crash site is five clicks out.
Tamten inaczej się nazywał. Ten duch.
Keep away from open water. We're not the only hunters out here.
Albo Hesh? Kurde, widzowie. Nie, Hesh to był nasz brat. Kagan to jest duch. Mi się wydaje. O, rekin. Mój ulubiony. Płyniemy. I ciesno na rybki, dobra?
They're using sonar.
Ping.
Easy. Just move slow and hug the ground. The foliage should help mask our signature. Hold up.
No, na pewno za czym z zamaskują.
Patrol. Uh, looks like we got company. Let them separate. Okay. Let's move up and stay low.
Jak strzelać z tej broni pod wodą?
In position. And remember, bullets aren't as effective underwater. It'll take two or three before they're out. Weapons free. Nice work.
Uuu, widzowie, fajna broń. Ile to ma naboi?
Distance from the surface. We don't want to attract any more attention.
Dobra, nie ma problemu.
Slow down. Stay down.
Ej!
Stay down.
Zablokowałeś mnie. Nie zawalno. Nie widać nas.
Alpha's up. Not a good sign.
Ej! Gościu, nie przesuwaj mnie. Jak ja ci przesunę... O, gwiazdka! Da, bierzemy ją, czy nie, widzowie? Życie tak przyklejona jest? Co oni robią? Co oni stąd wydobywają?
Close call. This way. Shit, they're everywhere. Scarecrow, we're seeing a lot of activity down here. They're salvaging parts from the wreckage.
They might be after weapons and nuclear elements still on board. We'll call it in. Good work.
Mhm, mamy towarzystwo.
Four.
Damy im radę.
Take them out on your go.
Weapons free!
To gdzie? Tu jest wariat jakiś jeszcze, nie zauważyłem.
Move up.
Przepraszam, nie chciałem. Ty, może tutaj skoczymy i nas nie widać.
Scarecrow, this is six two. We're at Rally Point Bravo. Zero visual on the target.
The target is on the move. You boys need to double time it or you'll miss your shot.
Czekaj, bo straciłem naszego kumpla. Tu jest. Płyniemy. Płyniemy za nim. Ratatatata, ratatata. Chcę strzelać z tej broni. Ona jest fajna, widzowie.
Contact. Looks like they got what they came for. Find a good position to flank them.
Dobra.
Weapons free.
Czekaj, byczku, jeszcze nie zająłem. Jak tam byczki?
Target neutralized.
Coś się roz... O. Ping, ping, ping.
Area clear. On me. Looks like there's an opening through the containers.
Dobra, płyniemy.
Okay, check your regulator. We're going down through the cave. All right, we're going further down. Keep an eye on your depth gauge.
Dobra, obserwuję. Nie wiem, gdzie jest. Nic mi nie będzie. O, ale dupło.
There she is. Scarecrow, we have a visual on the target. Moving to intercept.
We're picking up large sonar blasts in your area. That amount of water pressure could have lethal effects. Keep your bottles up and your heads down. Copy?
Oczywiście.
Wilco.
Chodź, byczku. Ty musisz to zrobić, bo ja nic nie zrobię.
Ain't no way we can pop this. We're gonna have to cut through it.
Nie ma problemu. Tniemy. Okej. Okay. I wszystko wyleciało. Wow.
Move! Get to cover!
No czekaj, bo nie mogę płynąć.
Scarecrow, we're we're unable to engage.
Uwaga, bo leci.
Roger, two one. Recommend you pull back immediately.
Negative, negative, we'll find another way.
Uuu. Gdzie on jest? Tu jest. Płyń, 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 płyń. To ładuje.
Get inside the lighthouse! Go!
Latarnia? Co ona tu robi? Ona powinna być nad wodą, a nie pod wodą. Mhm.
There it is! Sync up on me!
To nie jest dobry pomysł.
Okay, Boreas missile is online. We've only got one shot. Take out that ship. I'll line it up, you got it in. Firing!
Eh, do góry.
Nice, you got it!
Uuu. No i my też będzie zaraz łup.
Oh, shit.
Taka mała rakieta, widzowie.
Hang on!
No trzymam się, latarni. <laughs> Taka mała rakieta i rozwaliła taki statek. On...
Talk to me, Logan, you okay?
Ech. Ech. Co jest grane? Walcz, żeby przeżyć. No przecież walczyłem. Widzowie, co się stało? Co się wydarzyło?
Talk to me, Logan, you okay?
Nie bardzo. Ech. Ech.
Stay with me. Let's get the shit off you.
Dobra, widzowie.
You okay?
Nie bardzo. No i znowu mnie klepnęło.
Come on!
Co to jest? Jest fu. Zwłoki na nas lecą.
Been neutralized. You're clear for phase two, oh!
Uuu. Dawaj, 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 dawaj. Do góry! Helikopter! Ała! Dostałem z czegoś.
Birds here! Six two out!
Płyń, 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 płyń. A to co? Nie podoba mi się to. Zaraz mi to... O, jakie działko fajne. Może jeszcze działa. Złomowisko widzę. Aha. To nie jest dobry pomysł.
More divers! Take him out! Target down!
Już dostał tyle razy i jeszcze żyje? D. Nie chowiemy się za kamieniem. Czy jak to się nazywa?
Target down!
Czemu do mnie strzelasz? Panowie, ale płyniemy do góry. Dead? Dead. Przestało się światełko świecić. To jest chyba dead. Dobra, widzowie, płyniemy dalej.
Target down! They're dropping depth charges! Take cover in that ship!
No, bawcie się sami. Którędy? A, tędy. No fajnie, zaraz tu nas rozwalą. No tu kumple byli. O nie, dobra. Zrzucamy na kumpli. Ła! Ła, dawaj, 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 dawaj.
We should be safe here. Just keep an eye out.
Dobra, uważam.
Area clear. Zero contact.
Czysto. No w takim budynku to raczej nic tu nie będzie. O, łazienka. O.
Easy. If you can see him, that's a good sign.
Co? Aha, rekin.
They're not hungry anymore. Hold up. That doesn't look good. We'll have to go one at a time. I'll go first. You stay here and cover me.
Nie możemy ich zastrzelić po prostu. Trzymają przekąski.
Okay, you're up.
Nie, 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 nie.
Remember, move slow and keep your distance. Damn it, get the hell up, Logan!
Fajnie. Fajnie, widzowie. Dawaj dystans.
Okay, you're up. Remember, move slow and keep your distance. Try to anticipate their movement. Hurry up, they're coming back around. Let's go.
Szybko poszło. Bawcie się, byczki. Ci dalej zrzucają te bomby.
Stay away from the windows.
Co to, Titanic?
Down the hatch, move.
Eh, eh. Dawaj na dół. No co jest?
Looks like we're in the clear. This way.
Kiedy wyjdziemy z tej wody? Bo mi się już zaczyna... Yy, przestało mi się podobać.
Scarecrow, this is six two. We're approaching Rally Point Echo. You're clear for phase two.
Roger that, six two. It's good to hear from you.
I hear you.
The birds are spinning up and ready to go. We're greenlit for phase two.
Roger that. six two out.